Siema, to ja, Matrix, a dzisiaj gramy w Brawl Stars. Jak widzicie, odblokowałem już sobie postać za 500 pucharów, czyli Jessie. I dzisiaj zagramy sobie na zadymie. Myślę, że będzie ciekawie. Ale też mamy skrzynkę, sobie ją otworzymy. I no niestety no nic nie wyleciało. Mam nadzieję, że jeszcze będzie dzisiaj jakaś skrzynka i trafimy jakąś postać nową, bo ostatnio tam Poco wyleciał i wtedy byłem bardzo zadowolony. Więc dobrze, dobrze, dobrze. Nie lubię przeciwko El Primo grać, a szczególnie jak ja mam mało HP, moja postać ma. Ten El Primo to mnie na spokojnie załatwi. Dawaj, podaj Nita. Podaj Nita. Dawaj, dawaj. Albo dobra, nie, nie, nie podawaj do mnie. Dobrze. No Nita, no. Ale zepsuła ta Nita teraz. O, szybko nachodzi. Nita. Nita, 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 ult. O nie, ale mi zlagowało. Ajajaj. Dobrze, lecimy z kontratakiem. Podaj, podaj, Tara. Tara, podaj. No, wcześniej trzeba było podać. Dobrze, niech tylko stamtąd może wyjść i nie załatwić. I czy to będzie 1-0? Tak jest, to będzie 1-0. Pewne prowadzenie, którego się nie dało nie trafić. O nie. Mi tak ladży, że nie wiem, co się dzieje nawet. Nie wiem dlaczego. O, panowie, witam panów, witam. Idę z ultem. O nie. Dobrze, rozwaliliśmy tą Shelly. No nawet szans nie miała, nawet jakby ulta miała. I wygrywamy pewnie pierwszą rundkę. Dobrze, o, jeszcze gwiazdą gry zostałem. Dobrze, dobrze. Chyba już nie będziemy mieli skrzynki. Szkoda. O, możemy sobie kogoś ulepszyć. Kogo? O, Poco na trzecią moc. Dobrze, dobrze, dobrze. I gramy kolejną rundkę. O, mamy El Primo, więc to może być spoko nawet. O, Poco i spoko. Połączyło się nawet. Barleya będzie łatwo załatwić. Jeszcze Poco go załatwi nawet. Oj, to chyba będzie szybka rundka. To chyba będzie bardzo szybka rundka. Ulta stawiamy.
Dobrze, pewnie chyba wygramy tą rundkę. Ten Poco żyje jeszcze? Aha. Nie wiem, jak on to przeżył. I tak jest. Wygrywamy kolejną rundkę. Dobrze, tym razem nie jesteśmy gwiazdą gry, ale to jest bez znaczenia, bo mamy siódmą rangę na Jessie. Już sobie nią trochę zagrałem, no bo już dzień temu trafiłem. No ale wcześniej nie mogłem nagrać, no bo nagrywarka mi się niestety popsuła. Tak samo jak z bólem, tylko no w sumie to tak samo, no. O, czarodziej Barley, lubię. Lubię go, chociaż go jeszcze nigdy nie miałem, ale mój kolega go miał, no i dobrze grał. Dobrze, pewnie będzie 1-0. Tak jest. Dobrze, dobrze, dobrze. O nie, o nie. Dobrze, dobrze, będzie 2-0 pewnie już. To może sobie 5 rundek zagramy, bo jakieś szybkie te rundki są. Nie strzelili? Dobrze, myślałam, że nie strzelą tego. Dobrze, wygrywamy kolejną rundkę. To jeszcze dwie, tak? Dobrze, dwie. Jeszcze nie mamy punktów mocy, ale zaraz będziemy mieli 600 pucharów. Cóż, to coraz bliżej Broka. A Broka już na pewno nie nagram. Tutaj to już na pewno. Dobrze, dawaj lecisz, Poco. Uda ci się, wierzę w ciebie. Dobra, co on robił? Będzie 1-0? Nie ma? O, dobrze, gol, bo już się bałem, że nie trafili. Dobrze, ulta stawiamy tam. Dobrze, kolejna rundka chyba wygrana. O, Crow Pro. Kolejny Crow. O, ale mnie teraz dmuchnęli. Ale mnie zdmuchnęli teraz. Ajajaj. Oj, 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 oj. Ale dobrze. Gramy dalej. Ja mam piłkę? Nie, nie wiedziałam, że ja mam piłkę. O, ja nawet nie wiedziałam, że z dwoma Poco gram. Nie wiem, czy to się tak wymawia, ale chyba tak. Dobrze, jeszcze działko moje działa. Ja tego Barleya pozbędę, bo on będzie wkurzał bardzo.
Aha, działko zabiło Shelly, które miało ulta, nie użyła go. Dobra, to będzie chyba 2-0. Tak jest, wygrywamy kolejną rundkę. I czeka przed nami ostatnia rundka. Jeszcze przy okazji ósma ranga i zaraz sobie odbierzemy. Chyba tam było tak, punkty mocy. Zbieramy, do kogo by tu dać? Do Jessie damy. Też nasza nowa postać. Możemy ją sobie ulepszyć, ją sobie ulepszymy. Dobrze, gramy ostatnią rundkę. Mam nadzieję, że wszystkie nam się uda. O, Jackie! Jeszcze czarodziej Barley. To my na stówę to wygramy. Bo Jackie to jest chyba teraz najlepsza postać jak chodzi o zadymę. Bo ona dobrze gra na zadymie. Pewnie widzieliście odcinki Blue RGD, to on ma tam Jackie i prawie cały czas nią gra. Pewnie widzieliście, jak on dobrze nią gra. Bo on już długo ma. <laughs> 60 HP. Nie żyje. Wiedziałem, że to będzie tak. Dobrze, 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 biegnijcie. Nie dobiegli. Ajajajajajajaj. Dobrze, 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 trafimy go. Nie, dawajcie, strzelicie to Jackie, no. Strzelić to na stówę. Jednak się przeliczyłem. Jakoś słabo na razie ta Jackie gra. Aha, naprawdę wtedy Colt chyba, nie, to był Colt? Bo chyba, nie wiem, kto to było dokładnie. Kurde, tak mi ladży, że ja nie mogę w ogóle grać. Nie może się takim wynikiem zakończyć ten mecz 0-0, bo to by było słabo. Chociaż przegrana będzie gorzej. Dobrze, nie odkryliśmy i wybijamy to teraz. Dobra, ta Jessie się boi piłki, widać. I chyba dobrze robi. Ajajaj, miała sposób, żeby mnie walić, dlatego nie wzięła tej piłki. Bo dla niej ważniejsze jest nie stracenie bramki niż zdobycie.
Dobrze, 15, 14 sekund, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i dogrywka. O nie, i to będzie bramka. No niestety przegrywamy ten mecz. Ale dobrze, 4 wygrane na jedną przegraną. To jest całkiem dobrze. Zdobędziemy 12 doświadczenie, ale to dopiero w następnym odcinku. No jeszcze Brawl Stars mi się zacięło. No dobrze. Dobrze. To było na tyle tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba oczywiście dzwoneczkiem, no i napiszcie jakiś fajny komentarz. No i cześć!